Steam ostatnio padł ofiarą gigantycznej kampanii, w którą zostali włączeni operatorzy płatności Visa i Mastercard. I jest to bardziej specyficzna sytuacja, niż możecie sobie wyobrażać, bo to nie jest tylko na takiej zasadzie, że zbanowali tego rodzaju gry, które, no nie oszukujmy się, no ja personalnie jestem za tym, żeby ich na Steamie nie było, ale żeby one miały po prostu, po prostu swoją osobną platformę plus osiemnaście na takie rzeczy. Aczkolwiek e, w tej całej sytuacji są dwa, dobra, trzy problemy. Pierwszym problemem jest to, że ludzie odbierają tą informację na takiej zasadzie, że o mój Boże, usunęli e, zboczone gry ze Steama, o co wy się czepiacie i tak dalej, i tak dalej. I to jest jeden bardzo duży problem, bo spora liczba ludzi nie zauważa głównego problemu w tym wszystkim. Drugim problemem jest to, że operatorzy płatności zrobili tego bana, a nie sama platforma, czy rząd, czy cokolwiek, czy ktokolwiek inny, tylko operatorzy płatności. Trzecia kwestia jest taka, jaka grupa ludzi to zrobiła. I to jest y, jedna z takich bardzo istotnych rzeczy. Mianowicie, za całego bana tych gier odpowiada ugrupowanie o nazwie Collective Shout. I jak już teraz widzicie na ekranie, Twitter automa- z automatu mówi, że ten profil może z góry mieć sensytywny content. No, jak możecie się domyślić, no nie daje to najlepszego światła, jeżeli chodzi o, o coś, co ma chronić dzieci, chronić kobiety albo cokolwiek innego. I po tym, jak pokażę wam ten profil, zrozumiecie dlaczego. Zobaczcie na rzeczy, które oni cały czas retweetują. Problemy z Grokiem. Another porn socket pedo announcing their depravity on social media. So many words picture on demand to access to rape, incest and child abuse themed games. Scam. Pedo demanding access to rape, incest, child abuse themed games. I rozumiecie, to są retweety organizacji, która ma walczyć z takimi rzeczami. No to już widać trochę lekką odklejkę w tym wszystkim, nie? I jedną z osób, która generalnie stoi za tym całym ruchem, jest ta pani. Jest to Melinda Tankard Reist. Jak ona pisze, jest autorką siedmiu książek, ósma w drodze. I wiecie, co jest najśmieszniejsze? Trochę pogooglowałem. I bardzo widać, kim jest ta persona. Ona jest sześćdziesięcioletnią jedną autorką książek, która pisze no takie bestsellery jak Getting Real, Challenging the Sexualization of Girl, He Chose Porn Over Me, Woman, Woman Harmed by the Men Who Use Porn, uh, The Human Life Review, a nie, sorry, to akurat nie, uh, Defiant Birth, Women Who Raise uh, Medical Eugenics, Giving Sarah World, Women Stories of Grief About uh, After Abortion. Widać już pewien schemat, jeżeli chodzi o osobę. I co jest bardzo interesujące, ten cały Collective Shout z jednej strony zajmuje się bardzo spoko rzeczami i uważam, że niektóre ich działania są dobre, bo dla przykładu e, jedną ze swoich akcji usuwają z Temu i czy innych takich portali seks lalki o aparycji dziecięcej.
I jak najbardziej to jest rzecz, którą się zgodzę, że warto usuwać, że warto z tym walczyć i tak dalej. Tylko że pojawia się jeden problem. Ta sytuacja w umyśle tej grupy jest stawiana na takim samym miejscu, jak usuwanie koszulek z Pornhuba ze sklepów, jak walczenie z seksualizacją kobiet na butelkach ostrego sosu. Tak, i oni uważają, że to są te same rzeczy, o które tak warto yy, walczyć. Tak samo. To jest przejebane. Nie oszukujmy się. I jeżeli w ogóle myślicie, że ten cały ban tych gier to jest ich pierwsza styczność w ogóle z częścią gamingową, to się mylicie. Bo ta grupa, która już działa od ponad dziesięciu lat, w sumie piętnastu, żeby być dokładnym, nie weszła teraz w gaming, zobaczyła takie gry i zaczęła je usuwać. Nie, nie, nie. Oni walczą z grami już z dobre dziesięć lat. I o czym dokładnie mowa? Ano mowa na przykład o tym, że Collective Shout bojkotował Detroit Become Human. Oni chcieli zaprzestać sprzedaży Detroit Become Human, dlatego że gra przedstawia abuzowanie dziecka i przemoc wobec kobiet. Bo rozumiecie, jedna z tych trzech historii, która jest pokazana w grze, gdzie żeński android dostaje uczuć i to wręcz matczynych i ucieka z dzieckiem, to nie jest historia warta generalnie opowiedzenia. I jest to coś, co powinno zostać zbanowane. Oczywiście to nie jest jedyna rzecz, bo dla przykładu ta grupa jeszcze walczyła z G T A pięć, gdzie chcieli, żeby G T A pięć zniknęło z półek, więc jeżeli teraz sądzicie, że to jest ugrupowanie, które najlepiej było opisać jako przychodzi ci sześćdziesięciojednoletnia Grażyna do telewizji i mówi, że G T A jest dziełem szatana, no to mniej więcej to jest na tym poziomie wszystko, nie? No i teraz stoimy w sytuacji, gdzie sześćdziesięciojednoletnie feministki z Australii generalnie zaczynają cenzurować rzeczy. I to nie jest ciekawa sytuacja, no bo jak na początku, e, jak był ten cały Rape Simulator, no to zrobiły dobrą kampanię, zostały wpisane wnioski, gra zniknęła i tak to powinno działać, nie? Tym razem one powysyłały ponad tysiąc maili do Visy i Mastercarda, żeby Mastercard i Visa to usunął. No i Visa i Mastercard to zrobiły. Jeżeli, i nie oszukujmy się, w momencie, w którym operator płatności interweniuje w to, na co ty możesz wydawać, a na co nie możesz wydawać pieniędzy, jest to bardzo niebezpieczny proceder. No bo tak naprawdę w dniu dzisiejszym banują takie gry. Za jakiś czas zbanują G T A. Potem Detroit Become Human. Kwestia jest taka, że takie grupy jak Collective Shout, one nie zaprzestają na jednej rzeczy, bo powiedzmy już yy, zwalczyli wszystkie rzeczy, o które walczyli, no to teraz rozwiązujemy grupę i rozchodzimy się. Nie, one często potem szukają następnego i to następnego celu, przesuwając tą granicę coraz bardziej, no bo muszą nadać sens istnieniu danej rzeczy.
I to jest w ogóle zabawne, że z jednej strony Mastercard banuje ci takie gry na Steamie, a z drugiej strony, no właśnie, z drugiej strony mamy takie rzeczy, które były jeszcze obgadywane w styczniu slash lutym tego roku. Czyli mianowicie Mastercard i Visa oskarżone o umożliwianie płatności za treści z wykorzystywaniem seksualnym dzieci. Wynika z raportu. Zgodnie z informacjami agencji, agencji Reuters do amerykańskiego Departamentu Skarbu, konkretnie do jednostki do spraw egzekwowania przepisów o przestępstwach finansowych, wpływa skarga sygnalisty, który zarzuca firmom Mastercard i Visa, że nie powstrzymały swoich sieci płatniczych przed praniem pieniędzy pochodzących z materiałów przedstawiające, przedstawiających seksualne wykorzystywanie dzieci oraz handlu ludźmi na platformie OnlyFans. Skargę, jak donosi Reuters, złożył doświadczony ekspert do spraw zgodności finansowej. Twierdzi on, że giganci płatniczy byli świadomi, że ich sieci są wykorzystywane do płacenia nielegalnych treści na OnlyFans, platformie społecznościowej, na której fani płacą za obserwowanie osób publikujących zdjęcia i filmy ze sobą w roli głównej. Sygnali-, sygnalista oskarżył firmy o przymykanie oka na przepływ nielegalnych dochodów, yy, podaje Reuters. W oświadczeniu dla C B S Money Watch przedstawiciele FinCEN yy, poinformowali, że nie komentują zgłoszeń do swojego programu dla sygnalistów, w tym również czy FinCEN otrzymał zgłoszenia dotyczące konkretnej instytucji finansowej. Rzecznik dodał, FinCEN również nie komentuje prowadzonych dochodzeń, włącznie z tym, czy w ogóle jakieś trwają. Visa przekazała C B S News, że zdecydowanie jednoznacznie zakazuje jakiejkolwiek nielegalnej działalności w swojej sieci i potępiają wszelkie formy nadużyć seksualnych. Firma dodała, utrzymujemy rygorystyczne wymagania dotyczące zgodności dla instytucji finansowych i sprzedawców, którzy przysyłają transakcje do sieci Visa. Ci, którzy nie spełniają naszych wymagań, są usuwani z naszej sieci. Mastercard w e-mailu oświadczył, że ma zerową tolerancję dla nielegalnej działalności w swojej sieci. Nie przedstawiono nam dowodów na jakąkolwiek obecność nielegal, yy, obecną nielegalną działalność, dodano. OnlyFans nie odpowiada na prośbę C B S News o, o komentarz. Według Reutersa skarga sygnalisty została złożona w styczniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku do FinCEN oraz do Departamentu Sprawiedliwości U S A i Departamentu Bezpieczeństwa Krajowego. Sygnalista oraz inni eksperci zajmujący się zwalczaniem handlu ludźmi mieli również ostrzec Mastercard i Visa o nielegalnych treściach na OnlyFans już w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku i dwa tysiące dwudziestym drugim roku, podaje artykuł. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku OnlyFans ogłosiło ograniczenie treści o charakterze jednoznacznie seksualnym po naciskach ze strony partnerów bankowych i firm obsługujących transakcje finansowe. Jednak firma szybko wycofała się z tej decyzji po sprzeciwie e, ze strony części twórców i użytkowników. Tak więc, moi państwo, te gry B B, pornografia dziecięca na OnlyFansie, jest, jest. I niech mi ktoś teraz powie, że Operator płatności powinien mieć taką władzę w momencie, w którym rzeczy, które faktycznie powinni banować, bo dzieją się prawdziwym ludziom, nie robią tego, ale w momencie, w którym, nie chcę nazywać tego tworem artystycznym, ok? Ale jak jakaś gra albo manga powstaje, która już się nie podoba sześćdziesięciojednoletniej feministce, no to już trzeba banować. Jest to hipokryzja. I jest to niebezpieczny fenomen, bo tak naprawdę co stoi na przeszkodzie tak naprawdę w przyszłości, że Mastercard uzna, że nie możesz już wykonywać płatności w ich sieci tylko i wyłącznie ze względu na to, że zagłosowałeś na tą, na tą, a nie inną partię polityczną. I ja wiem, że to jest hiperbola, aczkolwiek to jest niebezpieczeństwo, na które trzeba mieć oko i niezbyt można na to pozwalać. Co wy o tym sądzicie? Dajcie znać w komentarzach i do następnego. Cześć!